Cześć widzowie. Dzisiaj mam dla was dobrą i złą wiadomość. Po, pojechałem do Lego Store. Poświęciłem trzy godziny. No i proszę bardzo, była taka ogromna kolejka, bo wiecie, otwarcie Lego Store Katowice. Dużo było ludzi. Bym tam stał cały dzień aż do zamknięcia, więc przykro mi. Pojedziemy za tydzień, na pewno, na pewno, je, jeśli nie będzie kolejki. Ale jeśli będzie kolejka, to już tak więcej nie zrobię. Nie przemyślałem dzisiejszego dnia i teraz już przemyślałem. Jedziemy do Lego Store za tydzień, a jak będzie idealnie taka jak teraz, co raczej wątpię, to jakby wam to wytłumaczyć? Może i tak będę tam stał. No, no, trzy. Yy, więc jechałem yy, i nie kupiłem nic w Lego Store, ale kupiłem zestawy, a tymi zestawami jest zestaw z nową Whitefire, a także zestaw z Raju. Dwa nowe zestawy Lego NINJAGO do naszej kolekcji, dwa smoki, dwójka legendarnych figurek oraz trzech zaprezentowane y, smoka i to. No. No tu mamy taką podstawkę, tutaj mamy samochodzik do strzelania.
Ja pierniczę. Znaczy, ja pierniczę, no. E, jak to strzela? Zobaczcie w ogóle. Ej, co jest grane, jak to fajnie strzela. To jest chyba najlepszy mój samochodzik do strzelania świata w Lego. I potem, zaskakująco wielki, nie jest wielki, jak pewnie wam się wydaje, ale ja myślałem, że jest dużo mniejszy. Smok Whitefire, taki, na którym ona siedziała. Bardzo fajny. Do bitwy smoków, już nowy. Więc fajnie. Mamy też figurki, które zaraz będziemy robić. Ale teraz to nie na to pora. Były trzy instrukcje, a teraz trzeba zająć się drugim zestawem. I teraz skończyłem smoka raju. Mamy... Jest mały, tak jak myślałem, ale nie jest mikro, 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 tylko jest idealny. Dobry stan, mały raju. No, już duży chyba. Można go tak uznać, bo zwykłe smoki, które kupuję, są duże. Jakieś takie.
No, no może mniejsze, może takie. Takie, nie? Więc, no spoko. Raju, mały ogon. Fajna głowa, skrzydła. To będziemy oceniać w następnych odcinkach. Dobra, dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli y, Wam się bardzo to podobało, wejdźcie także, nie zapomnijcie, wejść na moją społeczność. I dzisiaj dojdzie y, na społeczności Arin czy Sora. I y, jak zdecydujecie, to to dowiemy się. A już w zbliżającym się odcinku y, dowiemy się najlepszych walk Lego Ninjago, więc dziękuję Wam za oglądanie, widzowie, i wpadnijcie na dawny odcinek. Ale na stówę Wam